Też macie wrażenie, że są tutaj duchy?
Tak, tu jest mega zimno. Szkoda, że nie wzięłam straszy miary.
Nie ma opcji. Tata nie wynająłby duchów do miejsca, w którym bardzo rzadko bywa.
Duchy czy nie, zimno mi w skrzela. Mówiłaś, że nie trzeba kurtek.
Sorki. Tata zainstalował potworegulator, ale może się zepsuł.
Ogarnę to.
Na kołek! Dziwne, tata nic o tym nie wspominał.
Czy w Więcnoc zawsze są duchy?
Nie powinno ich tu być. Nawiedzanie to inne święto.
Mam dziwne wrażenie, jakby ktoś tu był.
Straszna zamieć to nie vibe, jakiego chciałam. Celowałam w estetykę blady got. Na szczęście zabrałam dużo różnych dekoracji. Z rozmiaru kpie, więc powiększ się! Ach, więc powiększ się!
Ten dom leży bardzo wysoko. To może zakłócać magię. Kawałek mózgu mam od entuzjasty czarownic.
Ach, w Księdze Czarów tego nie było. No i co teraz?
Okej, Ajoko, przygotuj się na sztos. To będzie najgorętsza opowieść dnia. Ocaliłem świat! <laughs> Na dzisiaj mój plan był prosty. Dzień straszy kariery i wiedza o walce z gazami strachlarnianymi.
Już czas na Dzień Straszy Kariery!
Olaf, twój tata dziś będzie? Bardzo chcę się dowiedzieć, jak to jest być szefem Hadesu.
<laughs> Mój tata i wolontariat. <laughs> Mój tata tego nie robi. No, chyba że mu się to opłaca. Tato, pamiętałeś, że mam urodziny.
Urodziny? Miałem ochotę na trzywarstwowe ciasto czekoladowej śmierci. Jest warte grzechu. Więc to jest rezydencja Drakuli?
Czemu się skradamy? Myślałem, że spytamy Drakulę o pożyczenie szklanki cukru.
Spytać? Żartujesz! Naczelny szef i władca Hadesu nigdy nikogo o nic nie pyta. Bierze! I dlatego to właśnie ty zrobisz rozeznanie wśród pułapek nietoperka.
Ale tak nie można! Hej! Duchokoty! Laguno, chcę ci przez to powiedzieć, że mój tata ma zimne serce i wcale nie jest fajny.
Uczniowie, wybierzcie, czyja straszy kariera najbardziej was interesuje.
Pani Bominabel? Pani najnowszy artykuł o gazach strachlarnianych to jakiś sztos. Każdy potwór powinien starać się dbać o planetę.
Dziękuję. Miło, że ochrona środowiska tak cię interesuje.
Cześć, Ama. Tak się cieszę, że mogę spędzić z tobą dzień przy lodowcach.
Śnieżny aniołku. <laughs> Nic nie cieszy rodzica bardziej niż świadomość, że jego dziecko chce iść w jego ślady.
Ochrona planety i cały dzień z Abi? <laughs> Najlepszy dzień z...
No, to co słychać?
W sumie sporo. Wiesz, jestem... <gasps> Krescent, nie! No więc ja... Zaraz wracam.
Jakby co, to nie ja, byłam bardzo cicho i tylko szukałam tych dziewczyn w ludzkim internecie.
To nie ty, to ja. Nie mogę tego zrobić. Świat potworów jest prosty, a ludzki jest tak skomplikowany. Naprawdę strasznie się boję.
Clawdeen, ostatnie tygodnie były mega straszne. Jeśli tak czujesz, zrobisz to później. Będzie czat, więc chill.
Dzięki, Cleo.
Wsparcie przyjaciółki jest. Teraz pora zadbać o moją przyszłą popularność. <laughs> O! Mają 100 tysięcy followersów? <laughs> Perła Kairu. O, jest blisko. <laughs> 100 tysięcy followersów? Nadchodzę! <laughs>
To.